Wracamy z drugiej części.
Nie.
Wybaczcie, że musieliśmy przerwać, ale niestety bateria nam padła, więc nagrywamy część drugą, ludzie. I tak, potrzebuję więcej chyba tego. Albo zobaczymy. No, na razie się ładnie prezentuje.
Jeszcze lawa.
No tak, ale to później dopiero. I to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to po pięć będzie trzeba robić. Więc tutaj będzie trzeba zasłonić. Będę musiał niestety jeszcze pójść po więcej.
Ja myślałem, że to będzie trzeba robić nowy tryb mapy wtedy. Jak ktoś mi tak wysokie. Czy jak to było trzeba robić?
No będzie trzeba później, no, poczekać na nowy ten, no bo patrz, no już nie mogę.
No wiem.
No. A tutaj są właśnie chmury blisko, więc trzeba poczekać na nową, no, na nową serię, znaczy na nową wersję trzeba poczekać.
Nie widać.
Raz, dwa, to już jest trzy, cztery, pięć.
Na nowy update.
I wszystko po pięć będzie. No i później...
Fabryki się kończą.
Fuck. Idę tam, gdzie byłem, tam, gdzie miałem te piecyki. Polecę już, bo mi się nie chce chodzić. I tak lecę, tak. Ja szybciej będę biegł. Włączmy fly. Uff, ludzie, dużo minęło czasu od tego nagrywania.
Mamy już pierwszą w nocy chyba.
I przed chwilą lataliśmy, jest nam strasznie gorąco.
Potem się.
No ja też.
Skakanie po myrku.
No.
Moc. Właściwie w materacu.
Stejku nasza siła. Więcej jajek. Ja cię. Te kury są jakieś wygłodniałe. Czy tak dużo dają?
Bo chcą ci zrobić jajeczniczkę.
Ui! Uwielbiam jajeczniczkę.
A kto nie?
O, mam jeszcze dużo stone'u. Czemu ja nie dokończyłem? Jaki ja byłem niesprawiedliwy. O, tutaj mam jeszcze dużo.
Jeszcze drugi.
No wiem, wiem. Okej, powinno starczyć. Tak, tak, wiem, Czesław, że żyjesz.
Cześć.
No. I dwa zostaną.
Guzik.
<laughs> Żółty magiczny guziczek.
A ten jest szary.
Czemu? Po co ja zrobiłem teraz fly, jak będę tak powoli leciał?
Fly 3. Kurczę. Fly 3. Oh yeah. No teraz będzie szybciej. Proszę bardzo. No, jest szybciej niż sprintem. Oh yeah. Pięknie. Dobra, zróbmy... A nie, nie. Chwilka. Trzeba zlecieć, bo jakbym zrobił fly teraz, no to bym wyłączył fly, więc uwaga. Fly. I teraz dopiero fly. Bo bym się zabił po prostu i by było... By było normalnie, no totalna porażka.
Sprawdź.
Spoko. Zbyt dużo się porno naoglądał.
Portu?
Pornów. Porny. Chyba nie będzie starczyło. What the fuck? No, nie będzie moim zdaniem starczyło.
Ja myślę, że u siebie stworzę serię, na której nie będę nagrywał z modami.
2, 3, 5.
To będzie tylko taka seria.
No spoko.
Ale na ogólnych survivalowych to ja nie będę czytował.
Ja musiałem tylko cheatować te rzeczy, których nie mogę zdobyć od potworów. Fuck. I co teraz?
No.
No.
Ty spadasz czy opadasz?
Opadam. Dobra, robimy pauzę. Wróciliśmy.
Jem paluszki.
No. Latająca góra Stefan. Zaczepiście. Dobra. Jeszcze latam? Tak, jeszcze mogę latać. Szczytujemy sobie... Wybaczcie, ale muszę... Piecyk. I zrobimy sobie... Stak tego wszystkiego. Dobra. No, a my tymczasem pójdziemy już po szkło, żeby postawić. Zrobimy 5 latania. O, jak teraz szybko się poleci.
A jak będzie, jak 10 będzie?
Wolałbyś nie wiedzieć, jak będzie jak 100.
A zobacz.
Już leciałem.
Pokażesz?
Ale na pewno nie na tym. Może będę mógł może ci pokażę.
Się zgubisz?
No, to daleko to się leci. Potrzebuję szkiełka. Szkło i gravel. Gravel. Czemu ja tak czasem mówię? No sam gravel już tutaj prawie jest tylko. A.
Ale tam miałeś chyba pełna w skrzynce na kobla.
No, aha.
Poszukaj. Powinieneś znać.
Patrzcie go, ja mam tak.
Mówiłem.
Dobra, niech już się tam poprzetapia. My mamy teraz szkiełko, to mamy nową robotę. Więc się trochę zrobi. Uhu! Gdzie to jest most? A, jest. Okej. Fly. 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 Okej, dobra. Aha. Aj. No. Kurczę, no czemu nie mogę postawiać dalej? Dobra. O, dobra, zaraz skończymy już, tylko trzeba jeszcze poczekać na tą bryki. I tutaj chyba to jeszcze będzie, tak. Ui. O. Spoko, znowu trzeba workbench zeszlitować.
Nie potrzebujesz do sądzików workbencha.
Masz rację. Shit, zapomniałem już. O, będę miał na razie sobie 16, no. I idę dokończać. Jak na razie. No, chyba będzie ładnie. No to, żebym mógł zapełnić, no to chyba będzie mi starczyło. No chyba, że parę bloków mi tylko zabraknie. A tam, pikuś.
Bambi.
No. No, troszkę mi zabraknie.
Ty.
No. O, dobra. Wiecie co? Przerwijmy, shitujmy sobie też jeszcze 4T i tamte już sobie zabiorę, nawet wam pokażę, że tamte są bryki sobie usunę. To jest jakbym zabrał ze skrzyni.
Ty poniosłeś 35.
No, nie chce mi się.
Bardzo.
Bo mi się pauzy nie chce robić, więc zróbmy to już razem z wami, widzowie.
No. No i później powiększymy, jak będzie już nowy update. Dobra, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że tyle będzie starczyło. Bo ja tam tych już kamieni nie przetapiał. Jakby co. Będzie starczyło, moim zdaniem. Chociaż... Raz. Nie, nie będzie starczyło. No na pewno tak jak będzie mi tak robiło, to na pewno nie. Brakuje mi jeszcze tylko... Poczekajcie sobie dzień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 3, 12, 13, 14, 15. Dobra, gdzieś około 20. Wiecie co, cheatuję. Najwyżej się, wiecie co ja zrobię? Cheatuję sobie <clears throat> dobre, dobra, 4, tak. I co zrobię? Za to tyle sobie kamieni. Papa. I ten kamień. Okej. Jestem sprawiedliwy?
To za dużo tego wydałeś. Tak, powiedzieć, że
Ale ja zrobiłem już za inne już rzeczy też, które zostały szczytowane przeze mnie.
na kopie.
No. Przecież jestem mistrzem wykopywania chyba kobla. Dobra. Mamy, ale lawy jeszcze nie puszczamy. Wiadomo, o co chodzi. Drabinki zrobię teraz. Idę do domu. Okej, zjeżdżamy.
Kierowca.
Dziękuję. I teraz fly 6. Jeszcze szybciej niż wcześniej. O jedno. Teraz potrzebne mi trochę drewna. Bo potrzebuję zrobić drabinki. What the Aha. Trochę trudno się wchodzi, no to zniszczmy sobie to fly. Okej.
Dobrze ci poradziłem tą płytką za drzwiami?
No.
Fuck. Dużo będzie tych patyków. O. Tak. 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 I tak. Spróbujmy, ile będzie. Tak. O, dobra. Więc trzeba zrobić z tego jeszcze. Później się nazbiera. O, już będzie więcej tego, na pewno. No. Dobra, 6, 4 zrobimy. Tak. Dobra, już nie będziemy latać na razie. Znaczy w ogóle nie będziemy latać, teraz będziemy normalnie kierować tym. No, to już jest powoli koniec tej serii już, niedługo skończymy ją. I będzie drugi sezon.
Ej,
Oh yeah, który będzie jego nazwa, bo ten jest normalnie. Zagrajmy w Minecraft sezon pierwszy. A tamten będzie miał jeszcze jakąś nazwę.
może zagramy w Minecraft na singlu.
Przecież to też jest singiel, więc bez sensu to by było. Będę musiał tutaj oświetlić później. Ale to później. Najwyżej.
Przygody Zarazka w Minecraft.
No się zobaczy się. Jakaś na pewno będzie. Dodatkowa nazwa.
Lego Minecraft.
Wątpliwe. 16 mi jeszcze tylko zostało. No, będzie starczyło. Proszę bardzo, tylko jeszcze jedną bym musiał.
Potem ludzie te osoby.
Bo to już nie będzie. Nie. Czy to już oświetlę nawet? Trochę. Ale sobie będę musiał zrobić fly. Ui. No. Okej. Okej. To. Okej. No i zaraz będzie już wszystko ładnie na razie oświetlone, jeśli chodzi w środku.
Tutaj było jasno. I tutaj będzie lawa, ale tutaj jeszcze zrobimy tu. Shit, pochodnie się skończyły. Się zrobi się jeszcze. Dobra. Okej, to mam nadzieję, że wam się ten odcinek <clears throat> podobał. Dola.
No pa.
No. Więc ja się żegnam, mam nadzieję, że wam się naprawdę podobał. Do zobaczenia. Dola, pożegnaj się.
Komentujcie, subskrybujcie, żółtym adresem przycisk i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft.
Tak, więc no i ludziska na razie.
Dziękujemy za oglądanie.
Zapraszam do subskrybowania.
Hej.
No.